A dzisiaj ze mną jest... Halo. Oliwier, nagrywam.
Co robisz?
Y,
Ja, jak ja przerywam?
y, siemano, z tej strony ja, Seweryn, a dzisiaj ze mną jest...
Oliver!
Y, no, sorry za ten... <clears throat> sorry za ten dziwny wstęp. Y, tak trochę ośrodka, ale dzisiaj chcę wbić y, dwa tysiące pucharków. Y, właśnie gramy...
Ej, a, a możesz trochę ciszyć Brawla?
Co?
<laughs> Możesz trochę ciszyć Brawla?
Y, wyciszyłem go.
A, to dzięki.
Bo?
No bo, no bo ja nic nie słyszałem. Bo słyszałam Brawla.
O nie, tylko ośmiobitowy został. Ej, ale skąd ten...
Ośmiobit!
Kurwa, przegraliśmy. Kur...
Ośmiobit w sumie jest dobry.
Kto?
Ośmiobit.
No, dobra. Zmienię ta postać. Ty, czemu? A, dobra. Y, kolejność, poziom mocy, rzadkości, rzadkość, najwięcej pucharków. O.
A, a ty masz już Dynamike'a? Nie, za chwilę będziesz miał.
Y, jakiego?
Dynamike'a.
Y, tego z dynamitami?
No.
Y, będę miał.
A ja, a ja niedługo będę miał stu.
Stu, Stewarda. <gasps> Brock!
Tylko ostatniego. Ostatniego, co jest.
Ej, Oliver. Kruk! Kruka mają.
Wow, wow, wow.
<laughs> Essa! Dobra. Daliśmy, daliśmy radę z krukiem. Y, dadłem. O Jezu, ulta użył. Dobrze.
<laughs> Oj, ci źle.
O nie. Oliver trzyma za ciebie, za ciebie kciuki. Ej, jak myślisz?
Ej, on się steamował.
<laughs>
Albo nie.
O Jezu! O nie! Ja nic nie mówiłem. Dobra. Chyba najpierw kruka trzeba załatwić. Dobra.
Nie.
On ma mało H P!
O nie.
Brock ma mało H P!
O nie. Przynajmniej przegraliśmy.
Nie, ja biorę kogoś innego. Przegrywamy.
Przegrywamy.
Biorę Bell.
Bell. Ty, Oliwier.
No bo knockout się teraz nazywa Skała Bell.
Dobra.
Wolę, biorę Bell.
Ej, ty. Brawl Stars. Gram z Brawlem. Ej, ja mam chyba... Dobra. Y, ja biorę Poco. Ja biorę Poco. O, Stewart!
Stu.
Mm. O, fuck.
Ej, zabiłem Stu. Stewardessę.
<laughs> Tak, Stewardessa. Ej, Oliwier, a bo... Ej, a wyobraź sobie, że ja sobie jestem tak na podwórku, patrzę samolot, okej. Okay. Y, a tam y, z tego samolotu wy, wylatuje jakaś walizka. No i lecimy na trampolinę, wiesz, odbija się, no, no i wiesz, wtedy kiedy już jest y, po, to ja patrzę, ty, jakaś teczka, otwieram i ma tam milion dolarów.
To wszystko wylatuje na ciebie.
Essa. Dobrze. Do, dobra jest tabela. Ej, Oliwier, wstawiłem nowy film z twarzą.
I?
Yy, z twarzą. Że pokazuję twarz.
A.
Cztery minuty już nagrywam. O Jezu, słabo reprezentuję Sewerynów. A?
Dobra, te, teraz jest ostatnia runda. Decydująca. Kto przetrwa, kto zginie.
I czy drużyna będzie y, się cieszyła? O, dobra. Poko. Nie poko. Tylko nie poko. Jeszcze miałem H P.
Tylko Brawl żyje!
Ej. Wiesz, ile miałem H P?
Ile?
Tyle, ile miało, ile, tyle, ile Poko zadaje. Ten Poko zadaje. Gdybym miał o jedno więcej H P, teraz bym się cieszył, bo jeszcze bym żył. O, chyba kto to wygra. Em, emocje są takie wielkie, że aż spotniałem pod pachą. O Jezu, kto to wygra, kto to wygra?
My wygramy. Lecz jak za pięć sekund on go nie uderzy, to wygramy. Dobra, wygrywamy, wygrana.
Essa.
W końcu.
Gwiazdą gry byłeś?
W końcu wygraliśmy.
Mam osiem tysięcy siedemset czterdzieści jeden.
A tu...
Uhu.
Dobra. Oliver, wygrywamy to. Brakuje mi jeszcze sześciu pucharków. Jern. Czyli wygrana to się równa wielki uśmiech na twarzy.
Dynamike.
O! <laughs> Właśnie! Ej! Oni mają w drużynie Dynamike'a. O wilku mowa, tak zwany.
No tak zwane.
Ej, w ogóle ta postać, ten... Ten Jern jest fajny. Ten Mike Jern. To jego postać jest fajna. Testowałem sobie tą postać. O nie.
Ona, ona jest fajna, no, ja ją chcę. Znaczy mi się podoba ona. Ze względu na
Ej, a jaka jest twoja ulubiona postać?
Nie?
Twoja, jaka jest ulubiona postać?
A, ale, ja, ale jaką mam? Czy, czy, czy jaką nie mam?
Yy, jaką ogólnie robisz? Lubisz?
No El Primo. Mam na nim, mam na nim największą rangę, dwudziestą.